Dokładnie urodziłam się w Wołominie, wychowałam w Radzyminie i w Markach pod Warszawą, a mój ostatni meldunek to była właśnie Warszawa, bo tam dostałam mieszkanie socjalne.
Co się stało, że w tym mieszkaniu socjalnym nie zostałaś?
To wyszło tak, że dostałam mieszkanie socjalne, będąc w areszcie. Okazało się, że to są 3 bloki w szczerym polu. Nasz blok był przystosowany do kuchni węglowych, do piecy. Nie miałam pracy, zgłaszałam się w dalszym ciągu do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jak zwróciłam się do pana pracownika, że jestem zadłużona za mieszkanie, no to mi powiedział, że nie ma problemu, ja zapłacę, znaczy dostanę na tyle pieniędzy, że opłacę mieszkanie i będę miała z czego wyżyć. No jak poszłam na pocztę, to on mi dał 100 zł zasiłku. No i wyeksmitowali mnie z tego mieszkania po 4 czy 5 miesięcznym zadłużeniu.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Agnieszka, mam 51 lat.
Agnieszka, spotykamy się kolejny raz tutaj w Krakowie. Ostatni raz nagraliśmy ponad rok temu. Wtedy byłaś w zupełnie innej kondycji niż obecnie. Teraz chorujesz na nogi. Co ci jest dokładnie?
To znaczy przez bardzo długo nie chodziłam do lekarza, bo ja lekarzy to raczej omijam, chyba że już jest faktycznie stan krytyczny. No ale w chwili obecnej niestety byłam zmuszona iść, bo mam problemy z chodzeniem. I po pierwszej wizycie u pana doktora, pan doktor podejrzewa mi miażdżycę lewej nogi. Noga jest całkowicie bezwładna, nie ma żadnego tętna, niewyczuwalne jest nic. Poza tym prawdopodobnie jeszcze będą problemy z sercem, bo zaczynają się bóle, zaczynają się migotania. I teraz biegam praktycznie po wszystkich lekarzach, po wszystkich przychodniach, próbuję załatwić przychodnie, które są na NFZ, ale to są bardzo długie terminy, nawet po 30 dni.
Jak osoba, która jest w kryzysie bezdomności, radzi sobie z ubezpieczeniem, radzi sobie właśnie z lekarzami? Jak to się odbywa?
To znaczy w moim przypadku to jest tak, że Zarejestrowaliśmy się w Urzędzie Pracy i jesteśmy zarejestrowani przez Urząd Pracy.
Mhm.
Jeżeli nie mamy ubezpieczenia z Urzędu Pracy, to jest taka możliwość, żeby ubezpieczył nas Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli nasz pan pracownik socjalny, no ale na razie nie jest to wymagane. Jeżeli chodzi o lekarzy, no to musimy sami sobie znaleźć, bo osoby, które nie mają ubezpieczenia, mogą chodzić do lekarza na Smoleńsk, ale tylko i wyłącznie osoby nieubezpieczone.
A jak to wygląda z terminami?
No na Smoleńsku to jest do tygodnia czasu, a jeżeli chodzi o NFZ, o szpitale, o poradnie specjalistyczne, to jest 30 dni, a może i nawet i dłużej.
Mhm. Na Smoleńsku jest krócej ze względu na właśnie to, że osoby w kryzysie tam przychodzą, tak?
Tak mi się wydaje, bo my żeśmy od samego początku stamtąd, znaczy z przychodni nie korzystali. To tylko tyle, co żeśmy się dowiedzieli od znajomych. No a teraz mówię, jak jesteśmy ubezpieczeni i tak jak ja teraz staram się załatwić wszystkie przychodnie na NFZ, no to są długie terminy.
Co się zmieniło przez ten czas, kiedy rozmawialiśmy właśnie ponad rok temu na Plantach?
Powiem tak, no jedynie co się zmieniło, to to, że zmieniliśmy miejsce pobytu. Byliśmy też, były wywiady robione z Gazetą Krakowską, z Gazetą Fakty.
Mhm.
Gazeta Fakty, dokładnie pani Aleksandra nam załatwiła miejsce dach nad głową. To jest Skrzynno koło Radomia, 30 km od Radomia. Tylko że po półtora miesiąca żeśmy stamtąd uciekli, bo okazało się, że osoba, która dała nam ten pokój, to po prostu ona chce, tak jak ma na dole, piętro niżej pod nami, pracownika, który pracuje za śniadanie, za obiad i za kolację. Wróciliśmy z powrotem do Krakowa, tydzień czasu żeśmy spali na dworcu i dzięki Fundacji Zupa na Plantach dostaliśmy namiot i od praktycznie końca marca jesteśmy pod namiotem.
Czyli tej zimy takiej nie mieliście ze sobą jeszcze, tak? Pod namiotem?
Nie, jeszcze nie.
Wszystko przed wami.
No ale z tego co wiemy, to chyba raczej będzie w dalszym ciągu namiot, no bo gdzie byśmy się nie zwrócili o jakieś mieszkanie socjalne, to jest odpowiedź, że my osobno, znaczy ja osobno, Sławek osobno, a psy mają iść do schroniska, na co ja nie pozwolę.
No wcale ci się nie dziwię, bo jesteście razem, jakby nie było, tak?
No 11 lat.
Tworzycie jakby rodzinę. Jest wiele takich osób, które są bezdomne i które mają zwierzęta tutaj na terenie Krakowa.
Znaczy jest kilka takich osób i jest kilka takich osób, które po prostu chcą sobie załatwić jakoś, a doskonale wiedzą, że osoba bezdomna ze schroniska żadnego zwierzęcia nie dostanie.
A te, które wy macie, jak pozyskaliście?
Przez internet, przez OLX psy do oddania za darmo. No Brutus jest z nami 4 lata, a Diana teraz w niedzielę skończyła 5 miesięcy.
Nie boisz się, że w tym stanie zdrowia namiot nie jest dla ciebie jakby najlepszym wyjściem, najlepszym rozwiązaniem?
To nie jest najlepsze rozwiązanie, no ale mówię tak jak na razie to my praktycznie nic nie możemy zrobić, no bo dopóki nie postaramy się o stałe zasiłki jakieś, to nasz obecny miesięczny zasiłek to jest 505 zł na osobę, z czego 10 zł zabiera bank przy wypłacie pieniędzy i zostaje nam 495 zł na cały miesiąc.
Sławek mówił właśnie, że oboje macie taki sam zasiłek i że to wystarcza na jakieś 2 tygodnie życia, a potem już musicie kombinować.
Tak.
Przed wywiadem mówiłaś, że żeby dojść z przystanku do tego waszego namiotu, musisz sobie robić pauzy. To jest aż tak źle z tą nogą?
No, jeden przystanek to jest dla mnie tragedia. Bo tak jak mówię, od nas czy z pętli do nas, czy od nas do pętli, no to siadam na 3 śmietnikach, muszę puścić nogę, rozluzować, rozmasować, dopiero mogę iść dalej.
Jakie są rokowania? Co lekarze mówią?
To znaczy, no, na razie żadnych rokowań nie ma, dopóki nie zrobię wszystkich badań. No bo jest prześwietlenie klatki piersiowej, jest jakiś naczyniowiec, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam. W każdym bądź razie mam 3 albo 4 przychodnie, gdzie muszę zrobić badania, a oprócz tego jeszcze dochodzi mi ginekolog, bo 3 tygodnie temu, nie, przepraszam, tydzień temu przez 2 tygodnie leżałam, bo nie mogłam chodzić, zaczęły się problemy kobiece.
Są tacy odbiorcy, którzy być może nie widzieli tego pierwszego filmu, który z tobą zrealizowałem. Mogłabyś tak pokrótce przypomnieć, co jest przyczyną tego, że jesteś w kryzysie bezdomności?
To znaczy w moim przypadku jest tak, że ja jestem już osobą bezdomną od prawie 36 lat. Były tam przerwy, no ale w wieku 15 lat usłyszałam od własnej matki wynocha. Dobrze, że jeszcze miałam tatę, jeszcze tata żył, to ja na jakąś tam jedną noc, dwie noce mogłam u niego przenocować, chociaż i moja matka, i mój ojciec założyli sobie nowe rodziny, także już nas, mnie i siostrę, znaczy siostra to jeszcze mamy się trzymała, ale bynajmniej mnie już mieli dość. Zaczęły się pogotowie opiekuńcze, ośrodek szkolno-wychowawczy, później były ośrodki pana Marka Kotańskiego, no i tak później ciąża, jedna, druga, trzecia. I tak jest do tej pory. Klatki, przystanki, jakieś mosty. No i od śmierci mamy, mama zmarła w wieku 38 lat. Nie utrzymuję z rodziną żadnego kontaktu, zresztą oni ze mną też nie chcą utrzymywać. Próbowałam ostatnio skontaktować się z siostrą i z bratem. Zero odpowiedzi, zero jakiejkolwiek rozmowy czy czegokolwiek, nie ma nic.
Nie masz takiego żalu do losu, że tak to się wszystko potoczyło?
To
Może inaczej, wiesz, ile od ciebie zależało, a ile zależało od innych ludzi?
znaczy ja wiem, ode mnie, może gdybym została w domu, może inaczej by się to potoczyło. No ale ode mnie dużo zależało, tylko ja tego po prostu nie zmieniłam.
Ten moment, kiedy wyszłaś z domu, to był ten, który zaważył na twoim życiu, tak?
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, bo już wtedy praktycznie to człowiek nie miał gdzie iść, nie miał co ze sobą zrobić. Mama się postarała o to, żeby umieścili mnie w pogotowiu opiekuńczym.
No i mówię, i później gdyby nie świętej pamięci Marek Kotański, to przez wszystkie te lata to chyba by były mosty, klatki i nie wiadomo co jeszcze.
Agnieszka, to wynikało z twojego takiego trudnego charakteru. Byłaś niesforna, tak lekko to <laughs> powiem grzecznie, tak?
Tak mi się wydaje, bo <laughs> ja jestem do dnia dzisiejszego nie do wytrzymania, ale chyba raczej tak, no bo cała moja rodzina uważa, że jestem zakałą rodziny, ze mną nie da się żyć i ze mną nie da się wytrzymać.
Sławek mówił, że teraz masz dłuższe włosy niż wtedy nagrywaliśmy, że będziesz chciała je ściąć. Chociaż moim zdaniem uważam, że ładnie ci w dłuższych włosach.
A, dziękuję.
Może warto by się zastanowić. Ja wiem, że z higieną jest trudno, jak się ma taką dłuższą fryzurę, ale to ci dodaje uroku. Słuchaj, dzisiaj na terenie Krakowa, ale też Wrocławia, Katowic, Warszawy spotykam wielu młodych ludzi. Ta bezdomność młodych różni się tym od bezdomności takich dziadków jak my, zwłaszcza jak ja, przepraszam, bo do ciebie to nie było, <laughs> że oni mają dłuższe włosy, mają te smartfony, słuchawki i udają, że nic złego im w ich życiu się nie dzieje. Co byś im powiedziała? Uciekać z tej bezdomności? Jak najszybciej?
Tak mi się wydaje, no bo mówię, ja zaczynałam w młodych latach, a zresztą ja też widzę osoby, które mają po 20 parę lat i już są osobami bezdomnymi. Jeżeli jeszcze mają taką możliwość, to jak najszybciej wyjść z tego. No, znam osoby też, które są osobami bezdomnymi, bynajmniej one tak twierdzą, mimo że jeszcze mają matkę, ojca, rodzeństwo, no nie wiem,
I mają gdzie wrócić.
i mają gdzie wrócić. A osoby, które już nie mają gdzie wrócić, no to
Jesteście kolejną parą, która dostała szansę mieszkać gdzieś i też mówię tutaj o Zbyszku i Małgosi z Opola, i którzy po pewnym czasie właśnie wyszli z tych domów. Czy to jest tak, że ulica z czasem powoduje, że nie potraficie się dostosować do regulaminu, do zasad, do opinii innych ludzi? Jak to jest?
może tak być, bo ja to zawsze powtarzam, że ulica wciąga. Bo tutaj to praktycznie nic się nie robi, nigdzie się nie pracuje.
Ale no tak jak w naszym przypadku, no my mieliśmy trzy możliwości wyboru. No i niestety trafiliśmy na najgorszą, bo to osoba, która, nie wiem, bynajmniej czasy więziennictwa dla mnie się skończyły. Bo tak jak my byliśmy na posesji, która miała 300 hektarów? Chyba tak.
To dużo.
To była jedna z 10 jego posesji, gdzie praktycznie od kilku lat nie było nic robione, a jak zwróciłam się, no bo powiedzieli nam, że pojedziemy tam, będziemy mieli pracę, będziemy mieli pieniądze, załatwią nam lekarza, pokażą, gdzie jest przychodnia. No okazuje się, że to jest osoba, która potrzebowała kogoś, kto będzie robił po prostu za free. Bo jeżeli by były takie warunki, tak jak nam obiecywano, no to na pewno byśmy zostali. No ale jak ja zgłosiłam się do szefa i zapytałam, a z czego będziemy żyli, no to on mi powiedział, że śniadanie, obiad i kolację dostaniemy, a po resztę to możemy zgłosić się do MOPS-u. Zresztą tak jak mówiłam, on już od przeszło 20 lat ma pracownika, ma Krzysia, który to jest osoba po 70 i który praktycznie nie dostaje żadnych pieniędzy, żadnej wypłaty. Dostaje tylko śniadanie, obiad i kolację i 3 papierosy dziennie. Za to, że wstaje powiedzmy w 4:30 czy w 5:30 rano i sam ogarnia praktycznie całe gospodarstwo.
To się powinno zgłosić. Tym się powinien zająć prokurator, to nie może tak być.
No co szef powiedział, że to jest osoba, która była u jego brata, jego brat się zapił, no i przeniósł się do niego i tak funkcjonuje dalej. Oni mu załatwili lekarza, bo ma problemy, bo podobno serce mu pracuje tylko w 20%. Załatwili mu lekarza, załatwili mu szpital, no i chyba teraz ten szpital odrabia za to, co oni zapłacili, bo z tego, co żeśmy z Krzyśkiem rozmawiali, to raczej ubezpieczenia też nie ma.
On już jest w takim wieku, że nie ma siły na walkę, na zmiany, a tym bardziej na opuszczenie tego, tak, opuszczenie tego miejsca, tak.
No chyba tak, no po tylu latach to
Co byś dzisiaj potrzebowała, żeby troszeczkę zmienić ten swój los?
Co bym potrzebowała?
Mieszkanie to wiadomo, na innych warunkach niż mówiłaś.
Tak.
Ale coś jeszcze?
Przede wszystkim mieszkanie i tak jak mówiłam, chcemy załatwić te stałe zasiłki, no bo za te 495 zł, no to chyba raczej nie jest życie, to jest wegetacja albo i nawet gorzej.
Możesz przypomnieć, skąd pochodzisz?
Dokładnie urodziłam się w Wołominie, wychowałam w Radzyminie i w Markach pod Warszawą, a mój ostatni meldunek to była właśnie Warszawa, bo tam dostałam mieszkanie socjalne.
Co się stało, że w tym mieszkaniu socjalnym nie zostałaś?
To wyszło tak, że dostałam mieszkanie socjalne będąc w areszcie. Okazało się, że to są 3 bloki w szczerym polu. Nasz blok był przystosowany do kuchni węglowych, do piecy. Nie miałam pracy, zgłaszałam się w dalszym ciągu do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jak zwróciłam się do pana pracownika, że jestem zadłużona za mieszkanie, no to mi powiedział, że nie ma problemu, ja zapłacę, znaczy dostanę na tyle pieniędzy, że opłacę mieszkanie i będę miała z czego wyżyć. No jak poszłam na pocztę, to on mi dał 100 zł zasiłku. No i wyeksmitowali mnie z tego mieszkania po 4 czy 5 miesięcznym zadłużeniu. A z tego co wiem teraz osoby, które tam mieszkały, bo te bloki już są niedostępne, wszystkie osoby, które tam mieszkały, dostały mieszkania socjalne.
Aż trudno jest uwierzyć, że tak to się wszystko potoczyło. Uważam, że wiele w tym jest niesprawiedliwości. Agnieszka, życzę Tobie i Sławkowi wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że jak się spotkamy kolejny raz, to w zupełnie innych warunkach, że będziecie już mieli po prostu dach nad głową.
Ja też mam taką nadzieję.
Dużo zdrowia Ci życzę. Dziękuję.
Dziękuję.